Ale to na jakiej podstawie pan to mówi?
Powiedziałem pani tutaj.
Ale nie. Poseł na Sejm Rzeczypospolitej Grzegorz Braun, pytam pana, na jakiej podstawie pan dopytuje o detale garderoby. Ja na przykład nie pytam pana o to, dlaczego pan... Imiennik pana jest tutaj? Jest.
Tutaj. No ja już tu pani wszystko powiedziałem, proszę pana.
Zawinięty. Tak, ale pan wie, że to jest nielegalne. Pan wie, że to jest wszystko bez należytej podstawy prawnej.
Proszę pana.
I pan powinien nie stać tutaj, nie zaczepiać niewiast na ulicy, tylko powinien pan pobiec do swoich przełożonych i powiedzieć, że stwarza się warunki, w których pan jest nakłaniany do podejmowania nielegalnych działań.
Z panią rozmawiam, dobrze? Dobrze, ale proszę mi też nie przeszkadzać. Dobrze, rozumiem, dziękuję tutaj za pana podpowiedzi różne.
Ja pana zachęcam, żeby pan się nie angażował w działalność przestępczą.
Dobrze, dobrze, dziękuję, ale w tym momencie przeszkadza mi też pan, przeszkadza mi pan w podejmowaniu
Nawet jeśli angażują się w tę działalność, proszę działać. Ale bo
Dobrze, ale ja żadnego mandatu nie przyjmę, ponieważ to jest nielegalne to, co pan robi.
interwencji. Oczywiście, jak najbardziej, ja panią też informuję, że ma pani takie prawo, żeby nie przyjmować mandatu, w związku z tym zostanie sporządzany wniosek o karanie do sądu.
Potrzebuje pani obrońcę, pełnomocnika?
Tak.
Tak.
Ma pani telefon do mnie?
To później pan porozmawia z panią, na razie ja tutaj z panią porozmawiam w mojej interwencji. Proszę mi na razie nie przeszkadzać, później po zakończonej interwencji jak najbardziej.
Czy pan jest świadom, że Sąd Wojewódzki w Opolu stwierdził
Proszę pana, ja z panem w tym momencie nie rozmawiam, ja z panią rozmawiam, proszę mi nie przeszkadzać.
obostrzenia bez stanu nadzwyczajnego są nielegalne?
Proszę mi nie przeszkadzać w podejmowanej interwencji.
Ale ja nie przeszkadzam, to pana
a my pana ratujemy przed angażowaniem się w działalność kryminalną.
Ale proszę mi tutaj nie stać na plecach, tylko się odsunąć ode mnie kawałek.
A to na jakiej podstawie pan o to prosi?
Na podstawie takiej, że to jest moje bezpieczeństwo w trakcie podejmowania interwencji.
Czy pan twierdzi, że ja zagrażam panu?
Może nie pan, ale tu jest grupa innych osób.
Ja jestem świadkiem tego zdarzenia.
Dobrze, proszę się odsunąć tutaj i nie mi...
Jako parlamentarzysta chcę poznawać rzeczywistość źródłowo, wie pan, nie przez pośredników z trzeciej ręki.
Proszę się odsunąć kawałek. Dobrze. Tak, pani... Dobrze, proszę mi tutaj nie przeszkadzać, tak?
Dziękuję.
Wzajemnie.
Czy pani brała udział w zgromadzeniu? A teraz się rozchodzi, tak? To co się dzieje?
Tak, zgromadzenie zostało zakończone i chciałam udać się do domu, już tam wyjeżdżam.
Została pani zatrzymana.
Tak, zostałam zatrzymana właśnie.
I pan panią zatrzymuje.
Tak, nie zatrzymuję, proszę pana. Podejmuję czynności legitymowania i tak pani powiedziałem.
A na jakiej podstawie?
Już to powiedziałem pani.
Na jakiej podstawie?
Już pani powiedziałem.
Powiedział pani podstawę legitymowania? Słyszała pani?
A czy pani sobie zanotowała to?
Nie, a właśnie zanotowałam.
To może być bardzo ważne w sądzie.
Dobrze, tak więc czy mógłby mi pan powtórzyć, na jakiej podstawie prawnej to jest? Ja sobie bym chciała zapisać.
Po to pan szedł do tej zaszczytnej służby? Naprawdę po to?
Proszę pana, tak już powiedziałem, proszę mi nie przeszkadzać w podejmowanej interwencji.
Ja zadaję panu pytanie, nie oczekując od pana odpowiedzi, tylko licząc na to, że pan do późnych godzin nocnych przemyśli sobie to pytanie, czy po to pan szedł do tej zaszczytnej służby.
To nie pan nie przeszkadza. To pan nie przeszkadza. To pan nie przeszkadza w mojej... To pan mi nie przeszkadza w interwencji.
Pani szuka czegoś w telefonie, więc pan tymczasem ma wolną Chwilę, proszę ćwiczyć
Zanotować
Ale ja muszę...
podzielność uwagi.
Właśnie nie mogę, bo ja muszę uwagę skupić tutaj na panią.
Dobrze, tak więc na jakiej podstawie prawnej?
Artykuł 116 paragraf 1 kodeksu wykroczeń.
Czego dotyczy ten wyrok?
Tak. Artykuł 116 kodeksu wykroczeń.
W związku stosowanie się do tego przepisów związanych z tak? W związku z paragrafem 27 rozporządzenia Rady Ministrów, w związku z rozporządzeniem Rady Ministrów z dnia 21.12.2020 rok, paragraf 27. Mówi o obowiązku zakrywania ust i nosa.
Niech pani zapyta, czy odpowiedzieć zna, że ten wyrok stwierdził, że obostrzenia są nielegalne. Wyrok sądu z 27 października.
Tak. Czy jest pan świadom, że wyrok sądu z 27 października
Nie, proszę pani, nie znam tego wyroku.
rozstrzygnął?
Dobra, proszę pani. W tym momencie, tak jak pani powiedziała, na tej podstawie, tak jak pani powiedziała, na tej podstawie ja panią nakładam mandat karny.
Stwierdził, że obostrzenia są nielegalne.
Ma pani prawo do odmowy, wtedy zostanie sporządzony wniosek o ukaranie do sądu. I teraz słucham pani decyzji.
Że nie podejmę tego wyroku, że
Skierować wniosek o ukaranie sądu. Dobrze.
Co tutaj się dzieje? Czy pani potrzebuje pomocy?
Jednocześnie informuję panią, że ma pani prawo do złożenia zażalenia.
Panie pośle, tutaj następna interwencja nielegalna.
Proszę mi się tutaj odsunąć, proszę się odsunąć ode mnie, nie przeszkadzać mi w trakcie wykonywania.
Proszę nie być agresywnym.
Proszę się odsunąć, nie przeszkadzać mi w interwencji.
Proszę pana, ci ludzie nic nie robią. Dlaczego pan zastrasza obywateli?
Panie pośle, przepraszam, mógłbym prosić też o zachowanie
Jak to się nazywał ten donos o podejrzeniu popełnienia donos
Ja
tutaj dla mnie?
o przekroczeniu uprawnień?
wykonuję mandat poselski.
Dobra.
Niech pani zasunie kurtkę, bo szkoda, żeby pani się przeziębiła.
W ramach wykonywania mandatu
To proszę tutaj
Martwimy się o panią,
poselskiego
żeby mi osoby nie przeszkadzały tak samo.
dla pani dobra.
muszę uczestniczyć w tym zdarzeniu jako jego świadek, ponieważ chcę znać to zdarzenie z pierwszej
Niech pani się zasunie, bo szkoda, żeby pani się przeziębiła.
Czy pan, panie pośle, pan godzi się być świadkiem w sądzie w tej sprawie?
ręki, a nie z relacji. Dlatego nie utrudniając pańskich czynności, chcę być świadkiem tego zdarzenia.
Słyszał pan, że funkcjonariusz został poinformowany o wyroku stwierdzającym nielegalność?
Dobrze, teraz
Tak, jestem świadkiem tego, że funkcjonariusz został poinformowany o nielegalności, bezpodstawności swoich...
to proszę mi nie krzyczeć tutaj do ucha.
Ja nie rozmawiam z panem w tej chwili, tylko rozmawiam z prawnikiem.
To proszę mi nie krzyczeć, tylko się odsunąć ode mnie.
Ja nie krzyczę, proszę pana, ja mówię głośno i wyraźnie.
Dobrze, ma pani prawo do złożenia zażalenia na sposób przeprowadzonych czynności do właściwego miejscowego prokuratora, tak? I w tym momencie proszę panią o dokument, jeżeli pani taki posiada przy sobie.
Jeszcze wypada mi poinformować, że złożę wniesienie na pana
Zawsze jest tak. Zawsze jest to samo.
Jak pani powiedziałem, ma pani prawo do tego, żeby złożyć.
No nie wiem, bo tu był to otoczyli policjanci, a... A czy pani jest nieletnia? Czy pan policjant pomoże wylegitymować nieletnią osobę?
Dobrze. A pani rodzice wiedzą, że pani tutaj jest? Pani rodzice są tutaj obecni?
Nie są tutaj obecni.
Aha, no dobrze, to...
Dane funkcjonariusza.
Panowie policjanci, czy teraz będziecie legitymować dzieci? Czy nie powinniście łapać przestępców, pedofili, gwałcicieli? Przecież tu nikt nikomu nie robi krzywdy. Wasza obecność jest tu zbędna. Nadto przekraczacie swoje uprawnienia służbowe.
Czym jest problem, że idziemy po ulicy? I to w zgromadzeniu czy poza nim?
Masakra, no.
Pani rodziców tutaj nie ma obecnych.
No to najdrobniejsza, no przecież to najbardziej. No złapać albo starszego człowieka, albo
Czy coś jeszcze pan potrzebuje?
Albo osobę, która ma maseczkę
A na jakiej podstawie pan przepytuje? To jest przesłuchanie?
Dokładnie.
Pan już prowadzi przesłuchanie, panu nie wolno prowadzić tego typu czynności wobec osoby nieletniej.
Pan przekracza swoje uprawnienia. Na jakiej podstawie pan przepytuje?
Żeby dziecko przez nich płakało.
Tak, takie maleńkie. A tutaj młoda dziewczyna.
Trzeba nie mieć sumienia, trzeba nie mieć honoru przede wszystkim.
No ten, co tam
Pani jest pełnoletnią żadnego mandatu, to jak najbardziej nie ma, a sporządzona zostanie tylko dokumentacja w sprawie czynności, tak? Ale poproszę pani dane. Dobrze, i na tym zakończymy.
Ale w jakim celu pani dane? Skoro pani nie może wypełnić tego ćwiczenia jako osoba nieletnia. To w jakim celu? Nie, no ma pani w jakim celu pani dane?
Młody, fajny policjant to taki nadgorliwy, no Boże.
Na rozkazach, które są bezprawne.
Tak, nie będzie mandatu z uwagi na to, że pani jest osobą niepełnoletnią, to
Jeżeli Nielegalnie
Inwigilowani, telefony, internet.
Bezkarni za to są, że wykonują bezprawne rozkazy.
Nie wie, nie jest świadomy.
A gdybyśmy nie zrobili
To was wszystkich czeka pod pretekstem tej fałszywej pandemii. Inwigilacja telefonów, internetu. Nadzór stały, całodobowy.
Co tam
I policja jest ich prawą ręką.
I policja jest ich prawą ręką.
Co to za czasy, kiedy nie można normalnie przejść chodnikiem, tylko milicjant zastępuje drogę i prosi o rozmowę towarzyską. Ja mam swoich towarzyszy.
Panie policjancie, na jakiej podstawie prawnej pan legitymuje dziecko?
Obciąć sobie rękę albo jaja.
Czy popełniła ta dziewczynka przestępstwo tudzież wykroczenie?
To ja też wiem, jak to
Czy jest pan z siebie dumny?
Temu w podobnej sytuacji byłem
Tak.
To akurat może zrobić, tak mi się wydaje.
I to dziecko świadome, a nie zwyczajne dziecko. Walczące o prawa nie tylko własne, ale i innych.
Są tu ludzie, którym się przypomina, że 40 lat temu byli legitymowani na ulicy za niewinność.
To większość nie pamięta.
I myśli pan, że
Większość osób miała jaja.
Bo najłatwiej jest dla was!
w obecności innych osób jest zgodne z prawem?
Tak!
Do czynności
Żyjecie za nasze pieniądze!
Macie dzieci, rodziny!
Co wy robicie w ogóle?
Poza tym chyba nie jesteśmy jeszcze w tych czasach, kiedy milicja nam mówi, jak mamy się ubierać.
14C.
Przez 30...
Komu służycie?
Mieszkanie 32.
No i my nie informujemy My nie prosimy,
Kaczyńskiemu.
Jednemu kaczorowi! I nic więcej!
My nie prosimy o zmianę munduru czy zdjęcie maseczki państwa policjantów. A państwo nas proszą, państwo próbują reglamentować nasz mundur.
Panowie i panie policjanci, przypominam, że nazbyt długie kontrolowanie ludzi jest pozbawieniem wolności.
My się ubieramy jak chcemy jako wolni ludzie, a państwu nie mówimy, jaki mundur państwo mają nosić od Krzysztofa Błesznowskiego, zaprojektowany.
Chociaż i tak łamią przepisy, ponieważ nie chodzą w pełni umundurowani, nie mają imienników, większość z nich. Więc łamią ten przepis.
Jak to mają? Tu jest pan.
No tutaj pan ma, ale większość ich nie ma. Większość ich nie ma, bo ja wcześniej też zauważyłem.
Jest okej.
Bo się boją.
To jest wszystko przekroczenie uprawnień. Jeszcze udokumentowane przez samych funkcjonariuszy.
No my cały czas chcemy chodzić, to państwo robią.
My jesteśmy na chodniku.
Panowie nie stoją.
My cały czas chcemy się poruszać. To państwo zatrzymują ruch uliczny.
Jeszcze pani chwilkę poczeka, tak? Bo jeszcze nie zakończyliśmy.
Ale na co ma?
My zawsze chcieliśmy iść, nikt tu nie chciał stać.
Ale z jakiej czynności? Przecież pan nie ma prawa w tym momencie ani mandatu.
Proszę pana, proszę mi nie przeszkadzać, tak jak mówiłem już kilka razy.
Ale pani prosiła mnie o pomoc, ja pani pomagam i...
A pani policjantka zamiast tu nagrywać ludzi, niech nagrywa puste szpitale. Głowa otworzy. A ja się tu pana nie przysuwam.
Ja złożyłem.
Pani policjantka może dobrą robotę w końcu zrobi, a nie za te parę groszy.
Przeszkadzać w interwencji.
A co ja przeszkadzam?
Interwencja, bo ktoś idzie po chodniku.
A jak ludzie umierają bez pomocy medycznej, to jest okej?
Ale to jest interwencja, bo ktoś idzie po chodniku?
Słuchajcie, Ten wasz faszyzm medyczny to już się każdemu znudził.
Panie policjancie!
Ludzie umierają w karetkach, bo się nie mogą do szpitala dostać.
Tak, i nie mają w ogóle pomocy!
Panie policjancie, dlaczego pan mówi o tym interwencja? Skoro człowiek chce przejść po chodniku? Nie mówmy o interwencji. Mówmy o reglamentacji pieszego ruchu legalnego w Warszawie, tak?
To nie jest interwencja.
Pani nagrywa i puste szpitala, a nie, to coś mądrego zrobisz w życiu w końcu.
Ustalmy jakiś poziom nazewniczy i odpowiedzialność za słowa. To nie jest interwencja.
Rozmawiałam z córką człowieka, który nie dostał leków, które chciał w szpitalu i dlatego zmarł, tak?
A ja byłem pod 10 szpitalami, wszędzie pusto.
Powiedzieli mu lekarze, że to jest...
I jak to się pokrywa z rzeczywistością?
Państwo powinniście się
Bo ludzie w domach umierają na choroby
jako ludzie rozumiejący ten język, którym się tutaj posługujemy, powinniście się wstydzić, a pan szczególnie. Odesłałbym pana na siłownię, ale zamknęliście wszystko. Niech pan jakoś zrzuci to napięcie, które pan nosi w sobie, niech pan w jakiś inny sposób wydatkuje energię.
Ja już dam pana stanowisko, proszę dalej nie przeszkadzać w czynnościach. Tak jak już
Jakie czynności pan prowadzi?
Mówi pan do posła, szanowny panie funkcjonariuszu.
Jakie czynności pan prowadzi? Proszę wyjaśnić, jakie czynności?
Wstyd, że państwo nosicie mundur policji.
Jaka dokumentacja?
Przy takim działaniu.
Nie, to akurat nie jest wstyd, to są czynności.
Ja, obywatel Rzeczypospolitej Polskiej,
Sam mundur nieprawda.
Czynności porobi, tak, ale nie powinien tych mundurów nosić, może jakieś inne.
świadom wykonywanych obowiązków policjanta ślubuję służyć wiernie narodowi, nawet z narażeniem życia. Brawo, dziękujemy za tą interwencję, panowie! Brawo, uratowaliście społeczeństwo przed złowrogim dzieckiem.
Tak. A co z mandatem jakimś, tak?
Nie, nie będzie mandatu, pani jest nieletnia, będą straszeni rodzice pani listem, że chodzi nieletnia po ulicy i gdzie są rodzice, może odbiorą prawa rodzicielskie.
Nie, nie będzie. Aha, aha. Coś takiego. Nieprawdopodobne.
Kto z państwa jeszcze nie podpisał?
Jako dziecko.
Każdy normalny człowiek już podpisał.
Dokładnie.
Jeżeli ktoś jeszcze nie podpisał, to zapraszam, mam jeszcze wolne miejsca.
Tak jest! Brawo dla naszej młodej koleżanki, która tu normalnie szła po chodniku! Brawo dla młodych ludzi! Brawo dla osób, co jeszcze się nie boją łazić po chodniku bez szmaty na twarzy!
Brawo, wolni ludzie! A ja informuję wszystkich, że trwa akcja zbierania podpisów, każdy może się wpisać na listę.